Witam wszystkich. Zapraszam na kolejną bitwę Rome 2. Szybka bitwa z jakimś graczem. Nie znam go i nie miał żadnych informacji na Steamie udostępnionych, więc trochę gra w ciemno. I tak sobie wziąłem dla fanu Nerwiów. On wziął Adriajów. Teoretycznie mam przewagę, ale mam nadzieję, że mocno tu procarze, procarze, 4 oddziały procarzy, szlachetni hoplici, 4 oddziały, nie, 5 oddziałów szlachetnych, dobrze, spoko. I najemni wojownicy z toporami na flankach, chyba 4 oddziały ma, jazda iliryjska 6. No, fajna armia. Mam nadzieję, że ostro po tyłku nie dostanę. No, ostatnio nie mam formy, więc... Dobra, przyspieszymy trochę.
For our ancestors! Warriors, move out!
Fearless warriors! Get running!
Ready! Ready! Ready!
Celts!
Riders ready!
Cattle Sloga! Levy! As you say. Orders! For battle ready! Melee fighters ready! Rah! Ready! Run, Cashew!
Sons of Gaul! Right to Tatis! Shield wall! Warriors ready!
Go! Kill! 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 Our spears are yours!
Sword! Warrior!
Rah! Orders!
Kill!
Battle!
Kill! Kill!
Ready!
Wezwę tutaj blob. Straciłem ten oddział celtyckich.
Ready! Levy Freeman!
A
Battle ready!
on też coś tam stracił.
Lords of Gaul! Orders!
Battle ready!
Infantry! Forward! You have our spears!
Battle village!
Warriors of Gaul! Celts! Oath-sworn warriors! Gotcha! Ready! Get running! Charge!
Rah! Gallic warriors! Kill! Sword!
Freemen!
Kill! Charge!
Freemen! Scrappers ready!
Kill!
Ready!
Order! Warriors ready! Get out! Sword! Balls of gold!
Infantry!
Warriors ready!
Warriors withdraw!
Warriors ready! Swift horsemen! Riders advance!
Warriors ready!
Oath-sworn warriors!
They will bleed for us! Forward!
Kill! Sword!
Sons of Gaul!
Missile-armed warriors!
Heavy Freemen!
Oath-sworn warriors! Sword! Kill!
Kill, kill, kill!
Rah! Warriors of Gaul!
Oath-sworn warriors! Make charge! Orders!
Ready!
Run! Odin! Roar! Warriors, move out!
Battle ready!
Warriors of Gaul!
Sword! Ready! Oath-sworn warriors!
Aye! Hunters!
Loose!
Ready!
Dobra, o, tu się dałem przyszarżować,
Fearless warriors!
Oath-sworn warriors!
niedobrze.
Warriors of Gaul!
Pull back!
Prepare!
Battle ready! Celts!
Advance at speed! Back, warriors! Back!
Horsemen!
Best riders, advance!
Muszę jakoś tu wyciągnąć ten oddział.
Quickly now! Orders!
O, dobra.
Riders, advance! Go, riders forward!
Ready! Kill, kill, kill! Break run, Cashew!
Battle ready! Ready!
Dobra.
Battle ready!
Sensownie. Przydałoby się generała utłuc.
Battle ready!
Victor! Scrappers ready! Get your shields up!
Dobra, tu wygrywam, tu wygrywam na tej flance.
Riders ready! Make them beat!
Orders! Ready!
To może być kiepsko.
Get out!
Break off! Gotcha! Here!
Pull back!
Serena! Put up the shield wall! Horsemen! Oathsworn warriors!
Dobra, tych szybko wytłuc. Oddział wygrywa. Wyrównana walka.
His head is mine!
Ready! Aikako!
Kill! Kill!
Battle ready!
Kill!
What do we say?
Dobra, na razie nie jest źle.
They will bleed for us!
Łamie się lewa flanka.
Sons of Gaul!
Procarze raczej z głowy. Tu szybko. O nie, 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 nie. Weźmy szał, odpalmy.
Battle ready!
Dobra, jest na razie nieźle. By mi tu tylko generał nie padł.
Get your shields up!
Jego generał pada.
Kill, kill, kill! Kill!
By orders!
Oathsworn warriors!
Kill!
Warriors eager for blood! Kill! Levy Freeman!
We are Gaul! Get running!
Orders! Charge!
Udako!
Udako! Oathsworn warriors! Kill! Battle ready! Cavalry!
Kill!
Make
Ready! Watch ready! Make charge! Orders!
No niech mnie tu pogoni trochę. Ach, złapał mnie.
Hack!
warriors of
Ready!
Battle ready! Battle ready! Horsemen! Force of gold!
Wyrównana walka.
Take the heads! What?
Tu trochę się zagapiłem.
Heavy Freeman!
Gotcha!
Oddział przegrywa.
Shield wall now!
Warriors ready!
Warriors of Gaul!
Levy!
Move it!
Dobra. Kawaleria padła.
Warriors!
Get your shields up!
Ready! Forward!
Warriors ready!
Battle ready! Freemen! Run, curse you! Oathsworn warrior!
No dobra. Dobra bitwa.
Levy! Blooded!
Swords!
Celts!
Trochę poprawiłem sobie humor. No ale z drugiej strony <clears throat> no, Nerwiowie
Spearmen ready for battle!
raczej nie mają, nie powinni mieć problemu z Adriajami.
Warriors of Gaul!
Heavy Freemen! Sons of Gaul!
Melee fighters ready! Full right!
Heavy Freemen! Move it!
Warriors ready for the gods!
Yes!
Ready! All done!
Oathsworn warriors! Back, warriors, back! Oathsworn warriors! Heavy Freemen!
Warriors withdraw! Kill, kill, kill!
Ready for battle!
Przegrywa oddział mój.
Oathsworn warriors!
Move it! Run, curse you!
Heavy Freemen! Forward!
Orders! Charge!
Celts! Warriors! Ready!
Oath-sworn warriors! Move it! Forward!
What? Yeah! Roar! Roar!
Ten jest. Jest. To zrobimy takie coś.
We are Gaul! Back! Live to fight another day!
Proszę bardzo. Wyciągniemy, bo jest w murze hoplitów. I przyszarżujemy jeszcze raz.
Battle group disbanded!
Pięknie.
Warriors eager for blood!
Warriors ready!
Oathsworn warriors!
Get your shields up!
Oathsworn warriors!
Move it!
I wyrównana walka.
Yeah! Battle ready! Move it!
Ten jak tutaj fajnie podskoczył. Dobra. Zobaczmy, jak tam podsumowanie bitwy. Okrutne miecze, całkiem fajnie. 146, 114, ale to już słabo. 6 chyba miałem tych oddziałów. No, tu jeszcze jest 158, bardzo ładnie. No, generał 145, ale ci zaprzysiężeni 214. No ten to zabił tam, procarzy ścigał. Ta kawaleria całkiem nieźle.
No i poprawni słudzy oczywiście mega wypas. 35. No jazdą się zblobował mocno. Mógłby mnie przyszarżować z tyłu, to by dużo lepiej by mu poszło. Szlachetni hoplici oczywiście całkiem nieźle, bo oni to zawsze całkiem. I tu fajnie ten oddział na przykład najemnych wojowników z toporami, super. Bardzo fajna bitwa. Dzięki i do usłyszenia.